Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę z Cities Skylines. Dalej jesteśmy na minusie, teraz stworzyłem dodatkowe atrakcje turystyczne. Oczywiście jeszcze się wszyscy tutaj nie wybudowali jak trzeba, będziemy musieli burzyć. To jest taki początek przywitalny, burzenie budynków. A tego się nie da za jednym razem zrobić, bo po prostu to jest masakra. Mogłem te podatki trochę inaczej zrobić. No ale i takie życie. Widać spore korki. Ale już trochę się tak unormowało, to powiem szczerze. No i teraz znowu zarabiamy. Także teraz jest już spokój chyba. I to będzie dłuższy spokój. Proszę bardzo, woda już opadła na tyle, że widać nawet pompy z wodą. Tutaj jeszcze nie opadło to, ale też myślę, że z czasem opadnie wszystko. Nie wiem, ten most miałem podwiększyć chyba, nie? Ale mi się nie chciało. W ogóle, <laughs> co to jest? Co to jest? Albo co to jest, kurde? Ta gra mnie rozwala. Gościu na skarpie ma jakieś O kurde, krowy nawet widać, patrzcie. Krowa je, a tutaj byk? Krowa błąka się, krowa je. <laughs> A co to jest? Nie wiadomo. A tutaj nawet świnki mają. Ale świnek się nie da klikać. I słyszę kurczaczki. A tutaj jakaś rudera stara. Zburzyć. Dobra, miasto już powoli ożywa po tym całym zamieszaniu. O, z pół miliona trzeba było mieć, żeby to wytrzymać. Teraz trzeba wybudować biuro usług usługodawców. Zbuduj 300. Czy to są budynki takie jak parki i tak dalej chyba? Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy na przykład autobusy się do tego zaliczają. Ale zaraz to pewnie sprawdzimy. Duże miasto bez autobusów to jest smutne. A to będzie trzeba jakoś to połączyć wszystko tutaj. Przynajmniej ten kawałek, żeby był połączony. Tutaj też by mogło być. Czyli taki kawał drogi. Jak to zrobić? O, jest, podziemny idzie.
Dobra, jest coś takiego. Czy da się? Da się. Tylko nie w tą stronę. Podziemne skrzyżowanie. Ciekawe. No i świetnie. A tutaj śmieciarki nawracają. Ludzie przyjeżdżają. No i myślę, że już ta sprawa z tym związana z tymi ciężkimi czasami minęła. Tutaj wody brakuje. Co tu się stało, że wody brakuje? Tutaj zapas wody jakby susze przyszły. Ale co to da? 7, 10, 4 tysiące i każda ma tak. Nie, nie każda. Nie wiem, od czego to zależy. Wieża ciśnień się przyda. Jakby szusze nas przytrafiły nam się, no to będzie zapas. No i ten most zmodernizujemy teraz, jak mamy okazję. Także pauza. Wyburzanko. Podniesienie terenu się przyda. No i dobra. I teraz tak, budowanie drogi. To była prawdopodobnie dwupasmówka, ale nie jestem pewien. A ja trzy daję, dobra. Ta wysokość się zgadza, ale z tą wysokością się nie zgadza nic. Także tutaj ta droga musi być zmodernizowana trochę. Dobra. Widzę, że są zadowoleni, że nie mają dostępu do drogi.
Tak, teraz jest w porządku. Teraz jest sam raz wręcz. Dobra, tutaj zrobimy coś takiego, ile się da. Okej, udało się. I można włączyć grę. I ten most jest o wiele bezpieczniejszy niż poprzedni. Nawet ma tutaj dziurę zgliczowaną. Oczywiście jakiś wylew się zrobił, no ale dobra. Teraz jest bezpieczne miasto. I żadna powódź nam nie jest straszna. No chyba, że naprawdę jakaś powódź taka przyjdzie, że ja nie wiem. Wody im też nie brakuje. Wszyscy są zadowoleni. Każdy jest zadowolony i ja jestem zadowolony. Korki piękne są. Jak marzenie korki. Dobra. Ile tej ziemi jeszcze mam? A jest sporo tej ziemi, także będę sobie jeszcze tutaj poprawki robił. Takie dodatkowe jakby wzmocnienia wałowe. Jakaś powódź, nie powódź, nieważne. Wzmocnienia muszą być. Woda mi się skończyła, ziemia mi się skończyła pierwszy raz. Od takiego długiego czasu. Dobra. Trzeba pozbierać tą ziemię stąd. Dobra, mamy full ziemi. I dalej tutaj trzeba porobić te wały. Nie chcemy zalać naszego pięknego, wspaniałego miasta. No i myślę, że to wystarczy. Świetnie, no po prostu genialnie. Nie wiem, może wam tutaj jakąś rzeczkę zrobię, czy coś.
No nie, ta rzeka... Ale mnie to denerwuje. Chciałbym, żeby to tutaj wpłynęło, żeby tutaj to było i żeby była takie jeziorko po prostu i niech se jest. Oczywiście tutaj samochody stoją, bo powódź jest. O kurde, nie to co trzeba zrobiłem. Świetnie. Bez paniki. Dobra, to już jest w porządku. Tutaj w miarę jest ok, ok. Nie wiem, czy ten teren nie podwyższałem nawet sobie. Także sobie podwyższę. To nie wiadomo, jakiś tsunami przyjdzie i będzie większy problem. Dobra, jest to porobione fantastycznie, fantastycznie jest porobione. Właśnie się patrzę, tu jest autostrada, tu jest autostrada i to by można było połączyć ze sobą. To jest bardzo duże wyzwanie. Ale ta autostrada z połączeniem z tej autostrady zrobi duży taki progres. 59, nie jest złe. <laughs> Mogło zawsze być gorzej. Wcześniej mieliśmy większe korki. To trzeba usunąć. Jest ładniej. No jest teraz całkiem ładniej. Tutaj sobie tak pod wodą przepływają, gościu sobie idzie, a ja sobie popływałem, ten idzie sobie popływać do rzeki, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.